No dobra, dobra. Dzień dobry, Marcin Szymczyk, Legia.net. Panie trenerze, to na początku może sytuacja zdrowotna. Wiemy, że wczoraj Michał Kucharczyk ostatecznie się posypał. Czy ktoś jeszcze, czy ktoś wyzdrowiał?
Dzień dobry. Tak, Michał 3-4 tygodnie będzie miał przerwę. A może będzie to krótszy okres rehabilitacji, bo zobaczymy, jak będzie ewoluowała ta kontuzja. Kogo my tam jeszcze mamy? Efir.
Łukasik.
Daniel Łukasik już jutro czy pojutrze zacznie truchtać.
Z Broziem coś jest, czy wszystko w porządku, tak?
Nie, nie, wszystko w porządku. Tak. No tak nie ma chyba więcej, nie? Może ktoś ściągnie z zewnątrz. No, nic. Jaki jest wpis? Operowany będzie dzisiaj. Marko Schuller jeszcze indywidualnie. No i to wszystko.
A wiadomo, jak długo zajmie mniej więcej, ile czasu zajmie rehabilitacja, dojście do zdrowia po operacji Inakiego? Wiadomo są, jakie są rokowania?
Lekarz obiecywał, że 1,5 miesiąca.
Pamiętaj, że to jest taki mecz z gatunku, którego no w zasadzie nie wypada nic innego zrobić niż wygrać. Czyli jak trener mobilizuje zawodników w szatni, jak do tego podchodzicie?
No nie, tak jak mówiłem, nie będziemy co 2 dni mobilizować się tak na maksa, bo tak na to wychodzi, że gramy co 2-3 dni mamy zawsze odprawę jakąś na temat danego przeciwnika i czasami trzeba powiedzieć więcej, innym razem mniej, bo żeby nie było to monotonią, jeśli chodzi o te wszystkie odprawy, bo tak może być, bo taka jest częstotliwość tych spotkań, tych odpraw, tego komentarzu na temat przeciwnika, analizy gry, tego, co chcemy. My na pewno przypomnimy o tym, co my chcemy grać, w jaki sposób chcemy grać. A to, że gramy na własnym boisku, to wypadałoby, tak jak pan powiedział, mecz wygrać i przede wszystkim zagrać dobre spotkanie, bo na pewno znowu będą zmiany w składzie.
Wielu zmian można się spodziewać w porównaniu do pierwszego meczu w Walii?
Nie.
Dzisiaj będzie pan trzymał kciuki za Sligo, czy jest to obojętne, z kim zagramy?
Nie, nie.
Sądzę, że Molde nie wypuści takiej szansy, jaką ma w ręku i to z nimi powinniśmy się spotkać, bo my też nie mamy zamiaru skomplikować sobie życia.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Szymon Borczyk, Telewizja Polska. Michał Kucharczyk w pierwszym meczu był tym piłkarzem, który obudził Legię, więc teraz na żadną drzemkę w pierwszej połowie nie możecie sobie pozwolić.
No mam nadzieję, żeśmy wyciągnęli wnioski z tego pierwszego spotkania, bo jeśli się prześpi pierwszą połowę, to spotkanie może się skomplikować i tak było w tym spotkaniu z Walijczykami. I nie było tego już widać na przykład w tym spotkaniu z Widzewem na własnym boisku i mam nadzieję, że nie powtórzy się taka sytuacja, jaka miała miejsce na przykład ze Śląskiem Wrocław w dwumeczu o Puchar Polski, gdzie też byliśmy zdecydowanym faworytem, a jednak mimo wszystko skomplikowaliśmy sobie spotkanie od samego początku na własnym boisku i tego byśmy chcieli uniknąć przede wszystkim, bo wiemy, że mamy więcej jakości, jesteśmy lepszą drużyną, natomiast znając drużynę walijską, no to można się spodziewać, że oni wykorzystają to, że będą grali na takim stadionie, przy takiej publiczności i zrobią wszystko, aby wypaść i pokazać się z jak najlepszej strony.
Ale rozumiem, że Michał Kucharczyk, jeżeli kiedykolwiek w ogóle miał łapać kontuzję, to lepiej teraz niż później.
No nie, właśnie lepiej później, nie? Bo Michał Kucharczyk, jeśli jest w formie, a taką pokazał, no to na pewno by się nam przydał w następnych rundach, bo są takie momenty, gdzie zawodnik rzeczywiście się prezentuje znakomicie i trzeba go wtedy wykorzystać. Co będzie później po 3-4 tygodniach, kiedy wróci, tego nie wiemy. Czy wróci tak szybko do wysokiej dyspozycji, to jest nie wiadomo. Natomiast teraz już żeśmy wiedzieli, że jest w gazie, że tak powiem. Szkoda, na pewno szkoda, że go nie ma.
Dzień dobry, Maciej Machnicki, Polska Agencja Prasowa. Prowadzenie z Walii jest dość duże, więc można teoretycznie przynajmniej na razie założyć, że Legia będzie w następnej rundzie. Czy w związku z tym sztab zaczął już zbierać jakieś informacje o przeciwnikach? Czy może, nie wiem, ktoś pojechał do Norwegii, czy ktoś pracuje nad tymi drużynami?
Tak. Pojechał ktoś do Norwegii. Mamy również materiały z poprzednich spotkań. Bardziej Molde niż Irlandczyków. Także czuwamy nad tematem, że tak powiem.
Dziękuję bardzo. Za chwilę trening. Pierwsze 15 minut treningu jest otwarte dla mediów. Konferencja z menadżerem drużyny The New Saints o 19:45, o 20:00 trening. Cały otwarty dla mediów. Dziękuję.